Wszystko ma swoją przyczynę i skutek. Ludzie o tym nie myślą, że na przykład jak postępują niemoralnie, że to ma jakiś skutek w rzeczywistości. Rzeczywistość działa trochę jak taki program komputerowy, że to, co wkładasz do rzeczywistości, to taki dostaniesz wynik. Czyli na przykład jak będę niemoralnie się zachowywał, no to pewien skutek otrzymam zgodny z tym od rzeczywistości. Czyli na przykład <laughs> zarobię więcej pieniędzy, tak? Ale za to, czyli na przykład mogę zarobić więcej pieniędzy, będąc niemoralnym, bo kogoś będę naciągał, ale będę operował na gównianych wartościach. Już na przykład prawdziwej przyjaźni nie będę mógł nawiązać, tam miłości, jakichś autentycznych relacji, bo będę operował na fałszywych wartościach. Ale będę miał kasę. Będę niszczył świat, przyczyniał się do zniewolenia większego, będę zasilał zło, ale będę bogaty. Taki może być skutek niemoralności. Bo te siły, które rządzą tym światem, są złe i wynagradzają zło pieniężnie, monetarnie przeważnie, bo to te pasożyty wymyśliły system monetarny. Więc jak robimy coś niemoralnego, coś, co wzmacnia to zło, tym samym wzmacniając ten system zły, no to ten system nas wynagradza monetarnie za to, że wzmacniamy go. Więc możesz być bogaty, będąc niemoralnym, wzmocnisz zło, system, przyczynisz się do gorszego stanu tego świata dla przyszłych pokoleń. To są bardzo proste rzeczy, co ja mówię. Tak mega prosto wytłumaczone. Są straszne, ale są prawdziwe, więc je mówię. Nie będę tutaj za nic przepraszał, nie jest mi przykro, że to mówię. Znaczy przykro jest w pewnym sensie, że muszę takie rzeczy mówić, że tak jest. Ale czemu mam przepraszać za mówienie prawdy? Bez sensu. Teraz ludzie nie mogą zczaić tego, ta cywilizacja ogólnie, że moralność ma swój skutek, że to jak się zachowujemy moralnie czy niemoralnie, to skutkuje w pewien sposób. I zawsze wynik będzie taki sam. Im bardziej kolektyw jest niemoralny, tym bardziej zniewoleni będziemy. Jako ten kolektyw. I vice versa, jeżeli jesteśmy bardziej moralni, no to bardziej będziemy wolni z drugiej strony. Ale nie, tego ludzie nie kupują, nie czają tego, myślą, że mogą być niemoralni, będą sobie zarabiać więcej kasy i będą mieli dobrze, bo będą więcej kasy zarabiać, operując na fałszywych wartościach, złych, gównianych, niszcząc świat i zniewalając wszystkie istoty żywe i nie mogąc stworzyć autentycznych relacji, przyjaźni, miłości i tak dalej. Na gównianych wartościach. No ale ludzkość oczekuje, że będzie dobrze, jak będzie dużo zarabiać, co bazuje na złych wartościach, bo cały system monetarny jest od tych pasożytów.
No i będą mogli sobie zdobyć te wszystkie fajne, autentyczne rzeczy. Miłość, przyjaźń i tak dalej. Będąc bogatym jednocześnie. Ludzie całkowicie ignorują fakt, że to, czy postępujemy moralnie, czy niemoralnie, ma zawsze wynik w rzeczywistości zgodnie z tym właśnie, jak się zachowujemy, czy jesteśmy moralni, czy niemoralni. To wszystko, co mówię, jest na chłopski rozum, to jest logiczne, to jest proste. Dziwi mnie to, że populacja, że ludzkość jest tak tępa i zjebana, że nie potrafi tego zczaić. Takich prostych rzeczy, które mówię. Mamy tak prany mózg przez te pasożyty, że się nie możemy popamiętać i otrząsnąć z tego w ogóle. Ja nie wiem, ludzie oczekują chyba jakiegoś zbawcy, że przyjdzie jakiś zbawca i za nich rozwiąże te problemy. Nie chcą brać odpowiedzialności za swoje zjebane zachowanie. Myślą, że mogą być śmieciami, że tak powiem prostym językiem, ale ktoś przyjdzie i ich uratuje z tego bycia tym niemoralnym śmieciem. Albo nie wiem, nie oczekują ludzie, bo ja nie czaję cywilizacji, co ludzie myślą, że będzie dobrze, bo co? Z jakiego powodu? Skoro nie operują na dobrych wartościach, autentycznych i zgodnych z prawdą, moralnych i tak dalej. No bo hajs się liczy, nie? Najbardziej się hajs liczy. Kij z tym, że kolejne pokolenie niemoralnych ludzi się wychowa, no ale ważne, żeby był hajs. Kij z tym, że się przyczyni do zniszczenia świata bardziej, no ale jak jest hajs, to jest dobrze, nie? Najważniejsze, żeby był hajs. Dlatego rozwalam, jak kobiety, które lecą na hajs, oczekują, że jakąś miłość znajdą autentyczną. Że to jest niemożliwe, to jest jakaś paranoja, jak to może zaistnieć? Kierując się tak fałszywymi wartościami, żeby znaleźć miłość. A później są zdziwione, że och, nie mogę znaleźć prawdziwego mężczyzny. Gdzie są prawdziwi mężczyźni? No jak nie szukasz <laughs> i jak odpychasz prawdziwych mężczyzn autentycznych, będąc kobietą, to jak masz znaleźć? Ale nie o tym chciałem, nie o kobietach. W każdym razie, podsumowując ten krótki filmik, chciałem powiedzieć, że jedynym wyjściem na poprawę sytuacji na świecie, żeby było dobrze, mogło być dobrze, to jest kierować się moralnością. I tylko to może rozwiązać problem świata, bo żadna technologia... Technologia to są tylko narzędzia, tak? To, że mamy jakąś zajebistą technologię, no to co, mamy zajebiste narzędzie, ale ono jest w rękach większości tych niemoralnych ludzi, którzy miotają całym bydłem, sterują. No i co z tego, że nowy wynalazek wyjdzie? To będą mieli potężniejsze narzędzie jeszcze bardziej, żeby nami kierować.
A tutaj tylko moralność może pomóc. I to nie ja wymyśliłem, tylko tak jest. Takie są prawa natury. Tak działa wszechświat. To nie ja wymyśliłem, tak? To nie jest mój pomysł. Ja się tego nauczyłem, zrozumiałem i teraz przekazuję. Także to nie jest ode mnie, że ja sobie wymyśliłem, o, eureka, coś tam odkryłem wielkiego. To powinno być oczywiste. To jest po prostu prawda. Dobra, starczy.